Te miejsce kiedyś, jeszcze w latach, jeszcze byłem gówniarzem, to tutaj za Kwakowem, między Kwakowem, Lubuń, stacjonowało wojsko nasze. Mieli tu swój poligon. W tym miejscu był cały sztab. Jak ja pamiętam, jak pamiętam za młodych lat. I tu wjeżdżały samochody, tu do środka i tu zrobili cały sztab. To było wszystko okopane, zabezpieczone, zamaskowane, że nikt nawet o tym nie wiedział. Po środku był jeden wjazd. No tak to wygląda. A teraz lasu nie mam, ale będzie nowy. Posadzony nowy. Kiedyś moi rodzice sadzili ten las. Tą całą stronę. O, dziękuję.